W więzieniu uczysz się, jak być wolnym nawet w ograniczonych warunkach.
Siemanko, ja nazywam się Jabłon, a to jest nasz kolejny odcinek naszego podcastu. Dzisiejszym tematem naszego podcastu będzie Twoi ludzie w więzieniu. No i pierwsze pytanie, które chciałem zadać dla Ciebie, Arkadio, jest takie. Wspominaliśmy o tym, że są pewne grupy etniczne, czyli gangi w więzieniu, które się dzielą na grupy rasowe, tam etniczne. No i powiedz, jak sobie radziliście w swojej grupie białych, jeżeli chodzi o wewnętrzne jakieś tam zachowania, żeby to wszystko trzymać w ryzach, żeby to wszystko się dobrze trzymało w kupie i żeby być jakby spójni razem w tym.
Tak, więc jeszcze wracając do początków, wiesz, tak jak wspominaliśmy, musisz przynależeć do jakiejś grupy, ta grupa musi być spójna. To nie jest tak, że będziesz, wiesz, jakąś księżniczką w więzieniu i spokojnie sobie spędzisz ten wyrok, bo tak nie będzie. Nieważne, czy jesteś duży, napakowany, umiesz się bić, bo uwierz mi, z trzema, czterema osobami sobie nie poradzisz, jeszcze jak będą mieli noże, to tym bardziej. Więc musisz,
A jeśli sobie postanowię, że pójdę do więzienia i po prostu spróbuję przetrwać ten okres, nie włączając się w nic, siedząc cicho i po prostu udając, że mnie tam nie ma, czy jest to możliwe, żeby po prostu mnie nie dosięgnęły te problemy?
zawsze problemy będą, bo powiem ci tak, więzienie to jest tak negatywne, złe miejsce, że zawsze będzie jakiś problem, tak? I ty możesz.
Czyli problemy, jeżeli ja będę uciekał od problemów, to problemy znajdą mnie tak czy tak.
Dokładnie tak, to jest, wiesz, to jest to prawo przyciągania i tak jak mówię, jak jesteś cały czas w jakimś negatywnym miejscu, to ta negatywność będzie. Więc musisz tak czy siak, wiesz, nie będziesz, tak jak mówię, jakąś księżniczką, która sobie spokojnie spędzi tam wakacje. Tak to nie wygląda. Problemy same będą cię szukały i cały czas musisz być przygotowany, więc tak czy siak musisz do kogoś przynależeć. Więc jak my to robiliśmy? Był, wiesz, najwięcej problemów, jakie są, to są za długi, tak? Za pożyczki pieniężne i za narkotyki. Więc generalnie nikt nie ćpał, Tak, na początku owszem, potem już jakby wszyscy zrozumieli, że to nie jest droga, więc już nikt nie ćpał, może jakoś bardzo, bardzo sporadycznie. Kolejna kwestia to długi pieniężne, więc z tymi długami mieliśmy takiego Borysa z Bułgarii, może kiedyś Borys to będzie oglądał, to go pozdrawiam. Borys to był kurwa ekspert właśnie od tego, od jego pożyczek. No, on się strasznie zadłużał, no i potem, wiesz, zawsze były problemy. No i też w końcu, wiesz, musiał to zrozumieć, że trzeba z tym skończyć i szukać jakiejś tam formy zarobkowej w więzieniu, a nie tylko liczyć na to, co się ma na zewnątrz, bo tak naprawdę jak wchodzisz do więzienia, to już po prostu wszystko tracisz i najczęściej też na rodzinę, którą on liczył, też już mu nie pomagała. No i stąd było takie, wiesz, ciągłe zadłużanie się, zadłużanie się i to też, wiesz, źle wyglądało, bo go przychodzili nękać. Mi też się to nie podobało, że przychodzą go nękać. Więc plan był taki, że po prostu nikt nie był w narkotykach i nikt sobie nie pożyczał pieniędzy, tak? Ja wolę komuś pomóc albo między nami musimy sobie pomagać, a nie pożyczać i tworzyć jakieś problemy z innymi współwięźniami z innych grup.
Aha, czyli próbowaliście po prostu przez to, że nikt nie ćpał też, być taką twardą, mocną grupą, żeby w więzieniu jakby sobie radzić z innymi grupami, które są słabsze w ten sposób.
No wiesz, chcesz tak naprawdę mieć przy sobie, wiesz, no prawdziwych żołnierzy, a nie bandę ćpunów, tak? Bo uwierz mi, tak jak na ulicy, no ludzie, którzy są uzależnieni od narkotyków, wszystko zrobią, żeby je mieć, tak? Więc jak możesz ufać komuś, kto jest uzależniony od narkotyków? No nie możesz mu ufać, tak? Więc to też osłabia całą grupę, no bo nie ma tego zaufania, tak? I uwierz mi, jak ty już tam siedzisz tyle miesięcy, lat, no to te osoby wokół ciebie to jest tak naprawdę twoja rodzina, tak? Ty się o nich troszczysz, oni się o ciebie troszczą i sobie tak radzimy z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok.
A miałeś jakąś bliską osobę w więzieniu, która była w twojej grupie i która siedziała tyle co ty albo dłużej nawet, że była jakby ciągle ten okres z tobą?
Wiesz co, było parę takich osób, bo pierwsza to zmarła, to już opowiadałem o Crispim. On zmarł na raka. To była bardzo osoba bliska mi, bo on bardzo dobrze mówił po angielsku, więc od pierwszych miesięcy ja się tylko z nim tak naprawdę, wiesz, tak bardzo, bardzo kumplowaliśmy.
Potem miałem takiego chłopaka z grupy, który wiesz, on tak naprawdę to był dobry wariat, bo to był chyba jedyna osoba, która cały okres, który siedziała, które to było, nie wiem, z 4 lata siedział, no to wykonywała dokładnie ten sam plan dnia, co ja.
Mhm.
Bez problemów i on był właśnie taką osobą, która, wiesz, była bardzo uzależniona od marihuany i finalnie wyszedł bez uzależnienia, wyszedł też z jakieś 15 kilo większy, a to był taki, wiesz, mały, mały, mierzył, nie wiem, z 1,61 m, a wyszedł ważąc prawie 80 kilo, tak, <laughs> więc <laughs> wyszedł dobrze napakowany, pamiętam, na przysiady brał ze 140 kilo.
Mhm.
No, naprawdę. I on był takim właśnie dobrym przykładem. I potem jeszcze miałem jednego Gustavo, którego zostawiłem w więzieniu, on cały czas jeszcze siedzi. Też on był kulturystą już z ulicy, też niski, ale też dobrze, dobrze dopakowany i on też ze mną właśnie wykonywał tak naprawdę cały mój plan dnia.
Okej. Co jeszcze powiemy ciekawego na temat właśnie ludzi w więzieniu? Czy są to ludzie, którzy są lojalni, czy są nielojalni?
Zawsze będą ludzie lojalni i nielojalni, więc tak jak mówię, osoby, które będą lojalne, to są osoby, które nie mają uzależnień i mniej więcej zaczynają mieć tą samą wizję jak ty. Więc tak naprawdę ty w pewnym momencie, jeżeli ty chcesz się zmienić, to też musisz być tak jak takim liderem, który będzie pokazywał tą drogę, tak, że można. I tak to wygląda, więc ja nawet jak chorowałem, jakieś przeziębienie, to starałem się tak czy siak zrobić te treningi i nie pokazywać, tak, że jestem słaby, tylko że się da. Dlaczego? No bo jeżeli powiedzmy ja coś mi się stanie i ja znowu wejdę w narkotyki, no to wiem, że ci ludzie też to zrobią, tak? Więc to też jest taka kwestia, że ty jako osoba, która się zmienia, też musisz pokazywać, dawać ten przykład i nie być hipokrytą. Tak jak wiesz, jest powiedzmy dużo osób, nie wiem, fitnessu, którzy ci promują zdrowe życie, ale tak naprawdę każdy piątek, sobota jeżdżą na, nie wiem, idą do dyskoteki i ćpają koks, tak?
No to jest prawda akurat w 100% się zgadzam, że tak robią, szczególnie w Warszawie.
No więc tak jak mówię, no nie ma dużej takiej różnicy więzienia i tym społeczeństwem poza więzieniem, bo to jest takie odbicie lustrzane, więc jeżeli ty będziesz hipokrytą, no to inni też zobaczą, że tak naprawdę tylko robisz to na pokaz, tak? A to nie jest twój styl życia, więc ja pokazałem, że to jest mój styl życia i dzięki temu stylowi życia i temu planu dnia, który stworzyłem w więzieniu, no to też jakieś tam sukcesy odniosłem teraz na wolności, tak?
Może wspomnijmy, jak zrobić taki plan dnia na wolności, który jest odbiciem lustrzanym tego, co robiłeś w więzieniu, żeby rozwijać siebie w jakimś odcinku.
No, możemy w ogóle na ten temat odcinek zrobić, wiesz, ale ja bym o sobie generalnie polecał tak, żeby rano wstawała mniej więcej, nie wiem, 5 rano, tak, między 5 a 6, po 6 dla mnie to już jest późno, 5 rano, niech się tak wstaje, niech przeczyta jakąś książkę, tak, w zależności czy idzie do pracy wcześnie, no to trzeba bardzo, wiesz, personalnie do tego podejść, no ale generalnie zasada jest taka, żeby wstać wcześnie i pójść spać wcześnie, tak? I zacząć dnia wcześnie, zaczynając od rozwoju osobistego i mieć takie rzeczy, wiesz, które nienegocjalne, tak? Czyli ta lektura, trening i jedzenie, tak? I dieta. To są takie, powiedzmy, trzy rzeczy i praca, no bo z czegoś musi żyć, więc takie cztery rzeczy, które są nienegocjalne, codziennie musisz je wykonać. To tak w skrócie bym to określił.
Czyli praca, samorozwój, umysł i trening sylwetki, żeby lepiej się czuć.
Trening i żywienie, tak, i dieta.
A później dołożyć do tego jakieś tam małe rzeczy mniej ważne i te główne, trzymać się tych głównych, tak?
Dokładnie tak.
No dobra, to będziemy kończyć w tym odcinku, chyba już wszystko powiedzieliśmy, także do zobaczenia, do następnego.
Zasubskrybuj, by być na bieżąco.